Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku na moim kanale. Dzisiaj jestem w sklepie Sinsay i oglądam kolejne nowości przygotowane przez ten sklep na wiosnę. I tutaj koszulka z krótkim rękawem, z takim rękawem podwijanym w kolorze śmietankowym. Tutaj z tyłu mamy ją gładką, ona nie jest taka gładziutka ta koszula, tylko taka właśnie troszeczkę taka jakby 40 zł cena, XL, taka, widzicie to chyba w kamerze, że ona nie jest taka właśnie gładziutka. Tutaj z tej koszuli mamy też bardzo ładny odcień żółtego. Tutaj kolejne takie z krótkim rękawkiem, ale one są już inne troszeczkę. Rękawek tutaj mamy tak, jak widzicie, zapinany na guziczek. Tutaj są guziczki też zapinane. Tak ona się prezentuje z takimi guziczkami. I zobaczymy cenę tej koszuli. Cenę mamy 26 zł. Fajna propozycja właśnie na przykład do biura na lato, 2XL, taka rozmiarówka, czy po prostu tak do chodzenia. Zamiast t-shirtu to taką fajną koszulkę. Mamy ją jeszcze w takim ładnym niebieskim i białym. A tutaj już taka basicowa, bardziej bym powiedziała pod właśnie cardigan, pod sweter, pod marynarkę. Tutaj mamy XL, największy rozmiar. Tą bluzeczkę ona kosztuje 20 zł. I tutaj jest kolor różowy, jest kolor niebieski, śmietankowy, stalowy i czarny. O, teraz troszkę tutaj przekłamuję światło, ale było widać. Z szarości znalazłam takie spodnie na gumce, troczek w pasie. Tutaj mamy kieszenie z dwóch stron, stylizowane tutaj, jak widzicie, na kancik spodnie. I tutaj z tyłu gumeczka, tutaj już kieszeni żadnych nie ma. I cenę spodni Wam powiem i rozmiar. Zaczynamy od ceny, czyli 60 zł, a rozmiar to nawet do rozmiaru 2XL i zobaczcie, nawet od 2XS dostępny. Pojawiły się też koszule. Koszule z długim rękawem, kolory takie właśnie, jak widzicie, paseczki niebiesko-białe. Tutaj dwa guziczki przy mankiecie, cena 40 zł i rozmiar 2XL największy. I tutaj mamy jeszcze spodnie czarne, z tego co widzę. Mają tutaj z tyłu gumę, takie kieszonki, też takie stylizowane na eleganckie. Mają tutaj natomiast guziczek zamek, nogawka taka zwężona i cena spodni to Kolor czarny, aha, nie, to Wam pokazuję, dobra. 2XL, rozmiar największy, cena 50 zł. Czyli takie propozycje, wiecie, tutaj eleganckie koszula, właśnie taki żakiet na przykład do tego, czy spodnie. Żakiet jest w ładnym kolorze niebieskim, zapinany na guziczki, z dwoma kieszeniami po bokach. Cena żakietu to 70 zł. No i 2XL jest następnym największym rozmiarem. I jeszcze sprawdzam właśnie, jak to jest opisane jako właśnie żakiet. Słuchajcie, tutaj jeszcze u góry jest jedna koszula. Ona ma troszeczkę bledszy odcień. Tak Wam chciałam to pokazać, żebyście widziały. Ona ma kieszonkę tutaj z przodu, to ją odróżnia. Powiem Wam, że ta bardzo ładna koszula, ciekawe jak składowo wypada, 2XL największy rozmiar. Szkoda, że nie ma takich właśnie naklejek od razu ze składem materiału, tak jak w Zarze ostatnio jak byłam, 40 zł, bardzo mi się to spodobało, powinni to wszędzie praktykować w każdym sklepie. Byłoby to bardzo wygodne dla klientów. Tutaj takie adidaski, 80 zł z motylkiem, w kolorze białym na platformie, też bardzo ładny żakiet, ale chyba już go Wam pokazywałam w którymś filmiku. Tutaj jeszcze kolejna koszula, zobaczcie jaki pasków, po prostu wybór. Koszula tak robiona tutaj na brzegu, jeden guziczek na brzegu biały materiał i tutaj kołnierzyk macie w kolorze białym. XL największy rozmiar i cena koszuli 50 zł. Także może się coś uda wybrać, słuchajcie, z dobrym składem. Tutaj kolejne spodnie, robione też tak, zobaczcie jak ta koszula właśnie jest podwójnym materiałem, jeżeli chodzi o kolor. Spodnie są z szeroką nogawką, wygodne na gumie, kosztują 50 zł i tutaj 2XL jest największym rozmiarem, jeżeli chodzi o te spodnie. No i co, kochani? Trochę niebieskiego, trochę beżu, trochę śmietanki. Się to tak przedstawia. Znalazłam kamizelki długie. Jak ktoś poszukuje, czarna z kapturem. Ona jest też w kolorze beżowym i cena kamizelki to 90 zł. No i rozmiar największy 2XL. No i ten beżowy kolorek tak się przedstawia. Jeżeli chodzi o beżowe spodnie, one mają odwinięty mankiet. Cena spodni 60 zł, posiadają pasek na elegancko, 2XL największy rozmiar. Dużo koszul białych, w ogóle jest bardzo dużo koszul, dużo sweterków i na przykład tutaj mamy kolejny taki kardigan ze złotymi guzikami. Bardzo taki ciężki ten sweter. 60 zł i XL największy rozmiar. I co my tu jeszcze mamy? Trochę jest satyny też. Tutaj znalazłam takie spodnie z Spodnie na gumie z tymi właśnie napięte, paskami napięte i tutaj mamy 30 zł cenę. Jeżeli chodzi o rozmiar, to XL, największy. Czarne spodnie to wiecie zawsze do wszystkiego. Tutaj spódnica i ładna też ta torba beżowa. Spódnic jest sporo plisowanych, 50 zł. XL największy rozmiar. I tutaj właśnie bardzo ładny kolor torby. Jak ktoś potrzebuje taką dużą, a powiem Wam, że jest fajna, bo ma zamek w środku. Myślałam w pierwszym momencie, że nie ma. Jest tutaj zameczek i 70 zł. Chyba że to jest kosmetyczka tylko włożona z zamkiem, no ale to i tak nieźle. Tutaj mamy w tym samym materiale, z tego samego materiału zrobioną sukienkę. XL największy rozmiar i cena sukienki 40 zł na podszewce. Kolejne spodnie i to mi się wydaje, że to takie wzornictwo jak te czarne były. Coś mi się kojarzy, że to by było coś takiego. Właśnie, bo tył identyczny i kosztują 50 zł. 2XL największy rozmiar. I mamy, kochani, taką przepiękną panterkową sukienkę na ramionczkach. To jest taki właśnie atłasik, satynka. I pokażę Wam tutaj właśnie rozmiarówkę, czyli mamy 2XL i 50 zł kosztuje ta sukienka. Z tego printu tutaj jeszcze bluzeczki po drodze, takie no troszeczkę jakby takie połyskliwe były, po 30 zł. Nie, XL, największy rozmiar, na przykład do takiej spódnicy. Spódnice są właśnie z atłasu i macie dwa rodzaje tego wzoru. Na gumie 2XL, największy rozmiar i tutaj 50 zł. To cena tych spódnic. No i co? I taka jeszcze tutaj taki żakiecik, czarne trampeczki, wyższe widzę. I kochani, jeszcze tutaj zajrzałam sobie na kolejne koszule. Powiem Wam, że od razu wiedziałam, że tu będzie dobry skład. Koszula naprawdę przyjemna w dotyku, L-ka, niestety tylko największy rozmiar. Cena 50 zł. Jest w takim właśnie niebieskim, bardzo ładny niebieski w paseczki. Tutaj macie czerwone paseczki i kolejne białe w takie granatowe paseczki. Bardzo fajne koszule, może trzeba się im przyjrzeć bliżej. Jeżeli szukacie, to koniecznie sobie zmierzcie taką. I 100%, kochani, bawełna, jeżeli chodzi o skład. Tutaj mamy mnóstwo, mnóstwo koszul. No naprawdę ubrań jest zatrzęsienie, także jak szukacie jeansów, koszul, sweterków, spodni, wszystko to dostaniecie, marynarki i tak dalej, i tak dalej. Kochani, bardzo proszę o subskrypcję, łapkę do góry i pozostawienie komentarza. Będzie mi bardzo miło. Możecie również udostępniać moje filmy oraz zapraszam Was na filmy moje pozostałe. No i tak jak mówiłam, 100% bawełna koszula i bardzo ładny jest ten kolor niebieskiego. Dziękuję kochani za dzisiaj. Do zobaczenia. Trzymajcie się zdrowo. Cześć.